Dzisiaj jesteśmy w Warszawie, mimo że nasza siedziba firmy mieści się w Kielcach, ale w ten piękny dzień, piękną sobotę przyjechaliśmy wraz z naszym zespołem do Warszawy, aby uczestniczyć w akcji Operacja Czysta Rzeka i dołączyć do jakże bardzo cennej akcji i po prostu zaczniemy sprzątać brzegi Wisły.
Jesteśmy pozytywnie nastawieni, będzie nas około stu osób, więc bardzo cieszymy się, że bierzemy udział w operacji Czysta Rzeka.
Takie akcje są no, bardzo fajne, nie dość, że pozwalają też przyjemnie spędzić czas w gronie gdzieś tam znajomych, kolegów z pracy, z którymi się normalnie <clears throat> no, nie widujemy w takich okolicznościach, tylko bardziej zawsze zabiegani gdzieś tam zawodowo. No i też no, pokazują młodemu pokoleniu przede wszystkim, że warto dbać o swoje otoczenie, o środowisko, że jest po prostu wtedy przyjemniej.
Moja pracownia zajmuje się rzeczą bardzo nietypową, bo zamienianiem śmieci, powiedzmy to sobie wprost, w rzeczy piękne, rzeczy przydatne. Inaczej mówiąc profesjonalnie jest to upcycling, który powoduje, że up podnosimy wartość jakiegoś produktu. Moi dzisiejsi goście będą mogli zobaczyć wystawę kilkudziesięciu przedmiotów, instalacji, biżuterii też, zrobionej ze złomu, ze śmieci, z opon.
Dafi jest w tym roku sponsorem strategicznym Operacji Czysta Rzeka. Działania firmy wpisują się bardzo dobrze w strategię całej Operacji Czysta Rzeka, gdyż my również dbamy o stan środowiska naturalnego, walczymy z generowaniem niepotrzebnych odpadów, walczymy z nadmiarem niepotrzebnych plastikowych butelek. Używając właśnie naszych produktów, ograniczamy zużycie plastikowych butelek, gdyż jeden filtr jest w stanie zastąpić ponad sto butelek plastikowych. Więc jak najbardziej naszą rolą jest tutaj wspomaganie środowiska naturalnego i tak jak dzisiaj będziemy dbać również o nasz brzeg naszej Wisły.
Marka Dafi w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym trzecim, dołączyła do pokładu operacji Czysta Rzeka. Dzisiaj jesteśmy po akcji w Warszawie, sprzątaliśmy prawą stronę Wisły, prawie sto osób, dzieci, dorośli i młodzież. Zebraliśmy prawie półtorej tony śmieci i za to bardzo, bardzo dziękujemy.